Państwo żeście przyjechali. Z Łagowa, czyli Lubuszanka. Lubuszanka. Rokrocznie, czy dzisiaj tak pierwszy? Jak pierwsze wrażenia po pierwszym dniu?
I pierwszy, i drugie.
Będzie, będzie pan, zostajecie do końca?
Nie, do końca nie, ale na pewno przyjedziemy jeszcze.
Ja bardzo często bywam w Łagowie, nawet już po latach nie byłem. Także pozdrawiam Łagów, tą perłę województwa lubuskiego. Miłej zabawy.
Wzajemnie, dziękuję.
Słuchajcie, idziemy do tyłu. Słuchajcie, postaram się, postaram się wam pokazać starówkę zielonogórską. Tutaj strasznie dużo ludzi, także będzie to dość trudne, ale niebawem tutaj podchodzimy. Niech żyje winobranie. Podchodzimy.
Nie, niech żyje Bach.
Niech żyje Bach.
To akurat mamy nowość, to jest jeszcze surowe orzechy takie. Taka nowość tegoroczna.
A którymi, które, które cieszy się największym powodzeniem?
Orzechy takie najciekawsze.
Bardzo dziękuję. Kolejne stoisko, kolejne stoisko, tym razem oczywiście niech żyje winobranie. Mamy tutaj, mamy tutaj trunki.
Miody pitne truniaki. Tu ma pan taką różę?
Obawiam się, że jak przejdę do końca to nie będę mógł prowadzić samochodu.
Ja się obawiam, że pan od nas nie odejdzie.
Tak,
Tak, tak, tak.
Naprawdę?
Nie trzeba namawiać. Teraz mamy
Pan radzi na drugie kopytko.
Teraz staropolskim obyczajem pudelka trzeba wypić. Ten ściany Dargomierz. Tu mamy wersję musującą.
Tak, właśnie.
Przepraszam, redaktorze, wyłączyć kamerę?